O proszę, zobaczcie. Czyżby to Ford Escorcik? No jasne. Ford Escort. I prawdopodobnie ktoś mu tutaj wleciał przez szybę. Kurczę. A taki był ładny, amerykański. Powiem wam, że dawno nie siedziałem w Escorciku, ale <laughs> równie dobrze zobaczcie, jakie fajne pająki się tutaj zalęgły. I chyba się cofnę do samochodu po latarkę. Biedny Escorcik. Pamiętam, że chyba takim kiedyś jeździłem. Nawet zobaczcie, mamy szyberdach na korbkę. No szkoda, szkoda. Dobra, moi drodzy, ja muszę się cofnąć po latarkę i widzimy się po przerwie. A więc dobra, latarka jest, jak widzicie. Tym razem zabrałem ze sobą taką dużą lampę, bo jak widzicie, teren jest ogromny, duże pomieszczenia. No w sumie jest jasno, może nie będzie trzeba, ale na wszelki wypadek. I kurczę, już teraz widzę, że ktoś tam kładem jedzie. Mam nadzieję, że tutaj nie zajedzie. No ale dobra. Skręcił w prawo. Słuchajcie, opuszczony PGR. Co tutaj się robiło? Ciężko mi powiedzieć. Dostałem tą lokalizację od znajomego. No słuchajcie, no co mogło się robić w PGR-ach? Albo jakaś hodowla, nie wiem, kurcząt, gęsi, ptactwa, może hodowla bydła. Zobaczymy. Ogólnie budynków, jak widzicie, budynków jest aż 3. Chyba że tam jeszcze z tyłu jest czwarty. Oczywiście będziemy musieli uważać, aby nie wpaść w żadną studzienkę. No i dobra. Zobaczymy, czy coś ciekawego zachowało się jeszcze na terenie tego PGR-u. Zobaczcie, wiatrak. Wiatrak naprawdę bardzo fajnie się kręci. <laughs> Ciekawie to wygląda, więc wentylacja na pewno tutaj działała, odprowadzanie tego wszystkiego. No i co? Jest ciemno.
Zobaczcie. Mamy tutaj, nie wiem, to były spryskiwacze. Jeżeli jesteście, że tak powiem, jeżeli jesteście ze wsi, możecie powiedzieć, czy znacie się na tym, co tutaj mogło być. Tu na pewno było zraszanie wodą, a te czerwone? Nie mam pojęcia. Tu możliwe, że były żarówki, chociaż też nie chcę was skłamać. Ciężko mi jest powiedzieć, co tutaj mogło się znajdować. Ogólnie ciekawe, czy coś się zachowało z jakichś maszyn rolniczych lub tym podobnych rzeczy. Nie wiem, czy ta lampa w ogóle coś tutaj daje, czy coś widzicie. Powiem wam, że nawet nie ma tutaj aż takiego mocnego smrodu, jakby się mogło wydawać. Nie ma tu żadnych boksów, a więc wydaje mi się, że ptactwo było tutaj hodowane. Może kurczaki? Słoma jest. Mamy jakieś pozostałości. Mamy również schody do góry. Tylko nie wiem, co tam u góry mogło się znajdować. No jak widzicie, nic tutaj nie ma. Tam prawdopodobnie są drzwi. U góry możliwe, że znajdował się po prostu skład słomy. Dobra, co my tu mamy? Jakieś pomieszczenia gospodarcze. Możliwe, że tu były biura. Tam są łazienki. Chciałbym pozdrowić kanał Kombinat oraz Biegam po wsi. Tu prawdopodobnie również była jakaś łazienka lub może stacja oczyszczania wody. No ale dobra, w takim razie tak to się prezentuje. Wyjdźmy może na zewnątrz. Jakaś pancerna szafa, zobaczcie. I mamy przejście do kolejnego pomieszczenia.
Co tu się znajdowało? Zobaczcie, mamy taki składzik części zamiennych. Mnóstwo tych plastików, mnóstwo rurek, złączek. O, i zobaczcie. <laughs> Zobaczcie, jaka fajna ciekawostka. Mały telewizorek. Z PRL-u oczywiście. Kurczę. <laughs> Mały telewizorek z PRL-u zachował się. I prawdopodobnie jakiś dekoder. No dobra. Tu nic innego oprócz rur nie ma. Także lecimy dalej. Oczywiście silosy. Co skrywa wejście? O kurczę. O kurczę, zobaczcie. Jaki potężny silnik. Wow. Dziwna sprawa, moi drodzy. Lampa wydaje dziwne odgłosy. Mam nadzieję, że bateria mi się nie pali. Bo to by było dopiero. <laughs> No dobra. A więc co my tutaj mamy? Na pewno mamy silnik, ogromny silnik. Możliwe, że taki silnik, jaki był montowany w kombajnach. Ale tu prawdopodobnie służył za agregat prądotwórczy. Kurde, zobaczcie. Powiem wam, że pierwszy raz mam z bliska okazję zobaczyć rozebrany silnik częściowo. Ależ to musiało mieć moc. Dajcie znać w komentarzach, czy to jest silnik od kombajna, Wow, zobaczcie, jak te tłoki, tu wszystko. O kurczę, nieźle to wygląda. Tu oczywiście mamy szafki. Zobaczcie, jeszcze w języku rosyjskim. Cały opis. O kurde. Widzicie? A może to jest silnik od T34? Słuchajcie, mamy tu tabliczkę znamionową. Za chwilkę będziemy wiedzieć. Generator Synchronii TIG ECC. Nie wiem. Ale na pewno jest cepa cepem pogania. <laughs> No dobra, lecimy dalej. Bardzo fajna ciekawostka. I przed nami kolejne budynki. Ciekawe, co tam się skrywa ciekawego. Pewnie jestem stąd bardzo dobrze widoczny. Oczywiście mamy znowu silosy. Podejrzewam, że to będą takie same budynki, jakie widzieliśmy wcześniej. Ale dzisiaj jest naprawdę gorąco. No powiem wam, że tutaj troszkę mocniej śmierdzi. Nie wiem dokładnie czym. Czy amoniakiem, czy tym całym. Ale naprawdę śmierdzi. Tu mamy oczywiście biura. Jeszcze raz tutaj dziękuję za lokalizację koledze z Mławy. No proszę, wyposażone biuro. Nawet telewizor się ostał. Telewizor marki Curtis. Tutaj mamy toaletkę. No proszę. Oczywiście nie będę tego fotografował. Tak, zaplecze kuchenne, kanapa. Ale tu mocno śmierdzi, naprawdę. Nie wiem, czy to były króliki.
Jak myślicie? Do tyłu nie będę szedł. Tam jest tylko po prostu mnóstwo skrzynek lub jakiegoś preparatu, który naprawdę tak mocno śmierdzi. Nie chcę się zatruć. Może jakiś amoniak. Dlatego pójdziemy do następnego pomieszczenia. Przepraszam, budynku. Może tam nie będzie tak śmierdziało. Oczywiście mamy silosy, jak wspomniałem. Możliwe, że tutaj było biuro. Zobaczcie. Deska do prasowania i <laughs> bardzo dziwne urządzenie. Lub przytrzymadło. Trzymadełko do kabla od żelazka. No dobra, obiekt monitorowany. Tutaj na 100% były jakieś biura. Wystarczy spojrzeć na to, jakie drzwi mamy tutaj. Tak, wszystko wykafelkowane. Może z dokumentów uda mi się znaleźć informację, czym zajmowała się tutaj ta firma, ten PGR. Miesięczna ewidencja pracy. Informacje dotyczące łańcucha żywnościowego. Zwierząt kierowanych do uboju. Niestety nic tutaj ciekawego. Zobaczmy może tu. Tu jest to samo. Nazwa i adres fermy. Podejrzewam, że tutaj były kurczaki, zobaczcie. Możliwe, że to była ta firma. Kurczę, przez chwilę myślałem, że ktoś jest w lodówce, a to gumak jest wsadzony. O kurczę, ale się zlękłem. Dobra, co mamy? Mamy oczywiście ogromny śmietnik.
Ogromne kotły z wodą zapewne. Na szczęście lodówka jest pusta. Ale tego się zlękłem. Myślałem, że naprawdę czyjaś noga wystaje z lodówki. No dobra, tu byśmy mieli wszystko. Ło kurczę. Pokój socjalny. Co my tu mamy? Zobaczcie, bardzo duże głośniki. Od wieży. Ale od jakiej wieży? To musiało naprawdę ładnie pukać. Technics, zobaczcie. Głośniki marki Technics. O jest. Kalendarz z 2021 roku. A więc zobaczcie, tylko chyba dwa lub 3 lata ta firma nie funkcjonuje, a już jest tutaj taki rozpierdziel. Sprzedaż jaj. A więc zapewne tutaj były kurczaki. Mamy, zobaczcie, lodóweczkę. Przepraszam, co ja gadam, to chyba od tego słońca. Mamy pralkę Boscha. A więc na pewno pracownicy sobie tutaj prali ubranka. Jakieś obrazki. Ogólnie taki aneks, można powiedzieć. Aneks kuchenny. Zobaczcie, mamy też segmenty od tej wieży Technics. Wszystko jest niestety bardzo mocno potłuczone, zniszczone. Ciekawe, czy w lodówce znajduje się coś jeszcze. O matko. Zobaczcie, ile robactwa. Ale śmierdzi. O ja pierdzielę. O fuj. O. Kurczę, nie do wytrzymania. Zobaczcie, druga pralka Electrolux. I również mamy kuchenkę palnikową. O kurczę, ale zajechało. Nawet mamy szklaneczki firmowe. I oczywiście umywalka i kącik do mycia naczyń. No dobra. Tu również zobaczcie, pracownicy mogli sobie brać prysznic, ale wszędzie tu jest pełno kup robactwa i ogólnie jeden wielki smród. Jest też boiler. O masakra. O, ale tu śmierdzi, idę stąd. Szkoda, że wy nie możecie tego poczuć. <laughs> Poczuć na własnym nosie. Fuj.
No dobra. Ostatnie pomieszczenie. Nic tutaj nie ma. Pusta hala. I tutaj już tak nie śmierdzi. Pojedyncze krzesło, kosze. No i dobra, dajcie mi znać w komentarzu, jak myślicie, do czego to służyło. Czy to były spryskiwacze? Bo te mniejsze na pewno, ale te u góry? Nie mam pojęcia. Ja już stąd idę, bo tu naprawdę mocno śmierdzi. A mam do nagrania jeszcze jeden obiekt. Okej, nic tu nie ma. Możemy iść z powrotem. Dobra, moi drodzy. Mielibyśmy wszystko. Tam na polu jeździ sobie traktor. Mam nadzieję, że mnie nie podkabluje. Tu prawdopodobnie znajdowała się jeszcze kotłownia. Jestem bardziej niż pewien. Ale jak widzicie, wszystko zostało wymontowane. No dobra. Idziemy z powrotem. Widzimy się przy samochodzie. Słuchajcie, tam jeszcze widzę coś ciekawego. Dlatego podejdę i zobaczę, co to jest. Bo trochę wygląda jak wytłaczanki. Ale raczej są to kratki. Tak, dokładnie, to krateczki, po których z pewnością stąpano, były rozłożone na całej hali. Zobaczcie, ile tutaj tego jeszcze jest, tych kratek. Masakra, mnóstwo. I tak to się mniej więcej przedstawia. Nic, trzeba zrobić zdjęcie eskorta i śmigać dalej. Oczywiście, jeżeli odcinek Wam się podobał, opuszczony PGR z fajnymi znaleziskami, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz pod filmem. Możecie dołączyć do grona patronów, których oczywiście serdecznie pozdrawiam. Możecie zasubskrybować również ten kanał, jeżeli czujecie, że będziecie oglądać każdy odcinek. Bardzo, bardzo oczywiście będę się z tego cieszył.
No i co? Dziękuję Wam, drodzy widzowie, za to, że oglądaliście z zaciekawieniem, mam nadzieję. I mam nadzieję, że... Przepraszam. I mam nadzieję, że oczywiście widzimy się w następnym odcinku o godzinie 19:30 w piątek. Także ja już wsiadam do samochodu, ale do tego i zmykam.